Chciałabym również poprosić teraz o zabranie głosu panią doktor Dorotę Sienkiewicz, która do nas dotarła. Pani doktor jest pediatrą, jest lekarzem, również ma specjalizację z rehabilitacji i jest prezesem Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców. Witam serdecznie pani doktor i bardzo proszę o zabranie głosu.
Witam Państwa. Bardzo dziękuję za zaproszenie na posiedzenie zespołu. Chciałabym na wstępie powiedzieć, że moje całe życie zawodowe to była działalność kliniczna, działalność naukowa, ponieważ pracowałam w ośrodku akademickim, dlatego znam wagę słów i wagę argumentów. I na początek chcę podkreślić, że wszystkie moje opinie, wszystko to, co wyrażałam w napisanych artykułach, czy pismach, czy też moich wypowiedziach, opiera się li tylko na dostępnych faktach naukowych, na dostępnych opiniach wysokiej klasy specjalistów, zarówno polskich, jak i zagranicznych. I teraz przejdę do mojej historii, tak, bo po to tutaj jestem, żeby pokazać, jakie było moje zetknięcie z pionem orzeczniczo-sądowym Naczelnej Izby Lekarskiej. Otóż po rozpoczęciu pandemii, po tym okresie wstępnych kilku miesięcy zaczęły się pojawiać wątpliwości. Kiedy zaczęły się pojawiać pierwsze informacje, naukowcy zaczęli się wypowiadać. Napisałam taki list otwarty jako petycja do polskich lekarzy, naukowców, pracowników służby zdrowia, polskich władz i mediów. Ten list został podpisany przez ponad 450 lekarzy i około 20 tysięcy osób. Po opublikowaniu no, w krótkim czasie zaczęły się wezwania do orzeczników, Naczelnego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej czy Okręgowego Rzecznika i wszczynanie postępowań w tychże izbach lekarskich. To był pierwszy mój wniosek, znaczy pierwszy wniosek o ukaranie mnie.
Drugim momentem dodatkowo były to apele, dwa apele sformułowane. O tych apelach i o tym liście mówił pan doktor Rosudowski na poprzednim spotkaniu, także ja nie będę tego dokładniej omawiała. W każdym razie efekt jest taki, że w tej chwili jesteśmy podzieleni na te grupy lekarzy. Pozostało 114, którzy nie wycofali się i podpisali te apele i listy i będziemy mieli sprawę najbliższa 17 marca. Także ta sprawa trwa. Ponieważ zaczęły się toczyć te sprawy przeciwko lekarzom, powołaliśmy Polskie Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i Naukowców, które ukonstytuowało się w maju 2021 roku. Celem tego stowarzyszenia, może powiem najpierw, że naszym mottem były słowa Czesława Niemena, lecz ludzi dobrej woli jest więcej i mocno wierzę w to, że ten świat nie zginie dzięki nim. Celem stowarzyszenia było uwolnienie zawodu lekarza i naukowców od zniewolenia i przywracanie wolności zawodowej i naukowej. <clears throat> Propagowanie profilaktyki i leczenia zgodnie z wyborem lekarza i pacjenta. Jeśli Państwo pozwolicie, kilka takich naszych celów. Mianowicie uznanie wolności słowa za niezbywalne prawo do wymiany poglądów, informacji i doświadczeń, zapewnienie pomocy prawnej lekarzom, wprowadzenie zasady wolności wykonywania zawodu lekarza medycyny i lekarza stomatologii z możliwością dobrowolnej przynależności do izb lekarskich, dążenie do tego, aby prawo wykonywania zawodu lekarza wydawane było przez Ministerstwo Zdrowia lub lokalne organizacje administracji państwowej działające w zakresie ochrony zdrowia, tak jak to było przed reaktywowaniem izb lekarskich. Kolejnym celem było wykonywanie zawodu lekarza oparte na aktualnej wiedzy i doświadczeniu, wolne od narzuconych procedur, z poszanowaniem praw człowieka wymienionych w Konwencji o ochronie praw człowieka. No, mieliśmy bardzo mocne zetknięcie się z procedurami w czasie całej pandemii, gdzie no, efekty ponad 200 tysięcy nadmiarowych zgonów były tego wynikiem. Celem było także zapewnienie przestrzeni do swobodnego i równego dialogu dotyczącego zagadnień medycznych i związanych z medycyną, a także działanie na rzecz realizacji podstawowego prawa człowieka i pacjenta do swobodnej, świadomej, opartej na uzyskanej szczegółowej informacji zgodzie na leczenie, zabiegi profilaktyczne i diagnostyczne z możliwością wyboru rodzaju terapii zarówno przez lekarza i pacjenta. No jak wiadomo, w czasie pandemii No, mieliśmy zupełną odwrotność, zupełną sytuację. I po powołaniu tego stowarzyszenia mieliśmy inauguracyjną konferencję prasową w Warszawie 10 czerwca, na której przedstawiliśmy te cele. Ja wówczas także mówiłam, ponieważ ja jestem pediatrą i już dochodziły do nas informacje, już wiedzieliśmy, że zostało wyznaczonych 8 ośrodków, które miały podawać eksperymentalny preparat, bo nie można nazywać tego szczepionką, eksperymentalny preparat inżynierii genetycznej dzieciom. W związku z czym ja odniosłam się na tej konferencji inauguracyjnej do całego aspektu, całego tego problemu. I następnie po tej konferencji zaczęliśmy swoją działalność, było wiele pism, pisaliśmy do różnych urzędów, do ministerstwa, ale także list do nauczycieli, grona pedagogicznego i rodziców, żeby przybliżyć im problem podawania i jakby eksperymentowania na ich dzieciach. I teraz kolejną sprawą, jaką mi wytoczona, to jest właśnie, to są te właśnie te rzeczy, te wypowiedzi w obronie dzieci na konferencji inauguracyjnej i w liście do grona pedagogicznego, do szkół generalnie. To miało miejsce w Opolu najpierw. Ja jestem z Białegostoku, proszę zobaczyć, no, to nie powinno tak wyglądać, bo my po to mamy regionalne, okręgowe izby lekarskie, żeby tam się toczyły procesy. No niemniej na jakby donos kolegów lekarzy w Opolu Rzecznik Odpowiedzialności Zawodowej wszczął przeciwko mnie postępowanie, skierował wniosek o zawieszenie mi w trybie zabezpieczenia, czyli natychmiastowo prawa wykonywania zawodu do Naczelnego Sądu Lekarskiego, Naczelnego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej pana lekarza Grzegorza Wrony do Warszawy, który przekierował moją sprawę do Łodzi. W Łodzi odbyło się posiedzenie i na tym posiedzeniu Sąd Okręgowy oddalił wniosek ze względu, jak określono, na braki dowodowe i proceduralne. Ja pozwolę sobie krótkie uzasadnienie, jedno zdanie przeczytać Okręgowego Sądu Lekarskiego w Łodzi. Środek w postaci zawieszenia prawa wykonywania zawodu nie zabezpiecza przed możliwością popełnienia kolejnych tego typu przewinień zawodowych, gdyż działalność w mediach społecznościowych nie może zostać ograniczona poprzez zawieszenie prawa wykonywania zawodu. Zatem orzeczone w takim przypadku zawieszenie prawa wykonywania zawodu miałoby wyłącznie charakter represyjny, a nie prewencyjny. Wydaje mi się, że to takie rozsądne stwierdzenie. Niemniej sprawa jest nadal procedowana, ponieważ dostałam w styczniu tego roku kolejne zawiadomienie o zawieszenie, o postępowanie celem zawieszenia mi prawa wykonywania zawodu, tylko już w normalnym trybie. Także to jest druga sprawa. I trzecią sprawę, jaką mam. Pandemia nadal jakby była utrzymywana, szczepienia dzieci proponowane w coraz młodszych grupach wiekowych. Zamiast od 12, od 5 roku życia, a następnie od 6 miesiąca życia. W związku z tym, nie mając żadnej możliwości porozmawiania, dyskusji, debaty, uzyskania odpowiedzi od gremiów medycznych i od Izby Lekarskiej, zwróciłam się bezpośrednio do dzieci i młodzieży, ponieważ nagrałam apel do młodych Polaków, który trwał 3 minuty 47 sekund. I za ten apel pojawił się wniosek o zawieszenie mi prawa wykonywania zawodu, tym razem już w mojej okręgowej Izbie Lekarskiej. To postępowanie umorzono, a następnie wydano postanowienie o zmianie postanowienia o przedstawienie zarzutów i w efekcie zawieszono mi prawo wykonywania zawodu na rok. Ten wyrok jest nieprawomocny, ponieważ złożyliśmy odwołanie do Naczelnego Sądu Lekarskiego. Jakby podsumowując te moje sprawy, muszę powiedzieć, że zarówno w stosunku do mnie, jak i do moich kolegów, bez względu na to, jaką opinię, na jaki temat okołopandemiczny wyrażaliśmy, pojawiły się, znaczy zostały wystosowane do nas zarzuty mniej więcej takie same, że działamy na szkodę pacjentów, całego społeczeństwa, że czynnie propagujemy postawy antyzdrowotne, że szerzymy informacje niezgodne z wiedzą medyczną. Nigdy nie uzyskałam odpowiedzi, co to znaczy niezgodne z wiedzą medyczną. Na żaden argument przedstawiony przeze mnie czy przez pana mecenasa w czasie rozpraw nie uzyskaliśmy żadnego kontrargumentu, żadnych badań naukowych, żadnej podstawy. Że podważam zaufanie do zawodu lekarza i wszystko to razem stanowi ciężkie przewinienie zawodowe i możliwość popełnienia kolejnego przestępstwa. Tutaj powoływano się na przeróżne artykuły kodeksu etyki lekarskiej. Ja muszę powiedzieć, że dzięki temu przewertowałam kodeks etyki lekarskiej od początku do końca i nie znalazłam żadnego punktu, który po prostu złamałam. W związku z tym, no oczywiście nie zgadzam się z tymi zarzutami i postrzegam to jako po pierwsze odbieranie wolności słowa zagwarantowanego konstytucyjnie, jako narzucanie jedynie słusznych poglądów, jako nękanie i szykanowanie nas, którzy jesteśmy lekarze, którzy śmiemy mieć inną opinię, ale nie tylko, bo to jest zastraszanie całego środowiska lekarskiego, wszystkich lekarzy, żeby przypadkiem nie próbowali mieć odmiennej opinii od tej, którą ma Izba Lekarska.
Także to były sytuacje bezprawne. Pan mecenas rozszerzy ten problem, więc ja nie będę może się rozwodzić, tylko powiem, że no, niewpuszczanie na przykład osób zaufania publicznego. Taką osobą był redaktor Jan Pospieszalski w Łodzi, natomiast w Białymstoku to byli profesorowie Uniwersytetu Medycznego, którzy siedzieli za drzwiami. Zamykanie jawności, co jest przecież bezprawne. Odmowa powołania biegłych, oddalanie wniosków dowodowych. Nie otrzymaliśmy dotąd protokołu z rozpraw. Bywało kuriozalne sytuacje, gdzie w ogóle uwłaczające jakby powadze Izby Lekarskiej, gdzie był moment, kiedy trzeba było nosić maseczki, natomiast my z panem mecenasem mieliśmy zwolnienia, mieliśmy zaświadczenia lekarskie i pani naczelny rzecznik, wówczas jeszcze nie naczelny, teraz rzecznik odpowiedzialności zawodowej w Białymstoku nie wpuściła nas na teren Izby Lekarskiej. Siedzieliśmy w przedsionku oszklonym, gdzie wchodzili ludzie. Ja byłam w kurtce, tak, w kapturze, bo było zimno. Także to po prostu sytuacje, które są kuriozalne. I tak, żeby zakończyć, żeby nie przedłużać, zarzuca nam się łamanie kodeksu etyki lekarskiej, wszelkich kodeksów zawodowych, etycznych i tak dalej. Natomiast, tak żeby zobrazować działanie Naczelnego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej, na naszej stronie, bo mamy stronę internetową Polskiego Towarzystwa Niezależnych Lekarzy i Naukowców, na stronie internetowej umieściliśmy listę kolegów donosicieli, którzy po prostu, dzięki którym mieliśmy wszczynane postępowania. I po pewnym czasie na tej liście znalazł się pan profesor, może nie będę wymieniać nazwiska, znalazł się pan profesor i po pewnym czasie zadzwoniła do nas oburzona córka pana profesora. Dodam, że my mamy te listy, ponieważ mamy dostęp do materiałów sądowych. Mamy skserowane materiały sądowe i jeśli państwo pozwolicie, przeczytam, co znaleźliśmy w materiałach sądowych, w dokumentacji gromadzonej przeciwko panu doktorowi Zbigniewowi Hałatowi. Otóż w sierpniu 2021 roku, tak, w dniu 6 sierpnia 2021 roku sekretarz Naczelnej Rady Lekarskiej, lekarz Marek Jodłowski, poinformował mnie, że skontaktował się z nim profesor doktor habilitowany medycyny, prosząc o to, by Izba Lekarska podjęła działania związane z wypowiedziami doktora Zbigniewa Hałata, które są niezgodne z aktualną wiedzą lekarską. Prośbę tę sekretarz przekazał Naczelnemu Rzecznikowi Odpowiedzialności Zawodowej, podpisany Naczelny Rzecznik Odpowiedzialności Zawodowej, lekarz Grzegorz Wrona. Proszę Państwa, pan profesor doktor habilitowany nie żył od 4 lat.
Więc może pozostawię to bez komentarza. W momencie, kiedy nam zarzuca się fałszerstwa i łamanie kodeksu etyki lekarskiej. No tutaj to zostało złożone zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa w zakresie artykułu 271 kodeksu karnego jako fałszerstwo intelektualne, poświadczenie nieprawdy, z artykułu 273 kodeksu karnego używanie dokumentów poświadczających nieprawdę i artykułu 231 kodeksu karnego jako nadużycie uprawnień przez funkcjonariusza. Może na tym zakończę, bo oczywiście przychylam się do wniosków, które pani profesor Krystyna Lisiecka-Opatko przed chwilą Państwu złożyła i mam nadzieję, że mam nadzieję na pozytywne zakończenie i uwolnienie zawodu lekarza od przymusu, umożliwienie nam leczenia, wypowiadania opinii, dyskusji, merytorycznych dyskusji dla dobra pacjenta. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani doktor Dorocie Sienkiewicz.